Siema, siema. Dzisiaj tworzymy swój klub. Sokół Nowy Sącz. Mam przygotowaną prośbę o dofinansowanie. Pójdźmy więc do ratusza z y, prośbą. Tutaj możemy dać tą prośbę. Powinno być odczytane. Dobra, jesteśmy po miesiącu niecałym. Tutaj powinno być i mamy zgodę na budowę stadionu, lecz nasze dofinansowanie nie będzie zbyt wielkie. Możemy zapewnić jedynie siedem i pół tysiąca złotych. Miejsce do wybudowania stadionu powinno pojawić się w tym tygodniu. Z poważaniem burmistrz miejscowości Nowy Sącz. Dobrze, mamy więc zgodę. Tutaj teraz będzie budowa. Wytnę wam budowę. Mamy zbudowaną boisko i salę prezesa. Zacznijmy od tej sali. W sali znajduje się tylko biurko. Jeżeli chcecie zapisać się do klubu, napiszcie w komentarzu ja swoje imię, nazwisko, nie musi być prawdziwe. I tutaj na ścianie będzie zapisywane, będą y, imiona i nazwiska piłkarzy, którzy będą grali. Tutaj mamy strój, więc teraz pójdźmy na boisko. Na boisku mamy tak. Y, dziurawe siatki. Siatki są za darmo, więc kwota zero złotych. Ym, tutaj mamy bramki. Za bramkę jedną pół tysiąca, więc mamy dwie bramki, za które musieliśmy zapłacić tysiąc złotych. Tutaj linie za trzysta złotych po uczciwej cenie z kolegą z miasta się dogadaliśmy. Tutaj banery o niskiej też cenie za stówkę, więc mamy na razie tysiąc czterysta. Lampy były jedną z droższych rzeczy, bo sześćset złotych, czyli mamy już dwa tysiące naliczone. Zostało nam pięć i pół tysiąca. Lecz na ten dom on był odrestaurowany, więc zapłaciliśmy tylko trzy tysiące, więc został nam dwa i pół tysiąca, by skosić. Na skoszenie trawy pewnie też wydamy jakieś pieniądze.
Wie, obstawiam, że to będą jakieś trzysta złotych lub trochę mniej, trochę więcej. I to chyba tyle. Więc widzimy się za tydzień pewnie i do zobaczenia.